Witam w podcaście For the Gospel, w którym zajmujemy się zdrową doktryną dla zwykłych ludzi.
Welcome to the For the Gospel podcast, where we're all about sound doctrine for everyday people. I'm your host, Costi Hinn, and the interview you're about to listen to is with a dear friend of mine and no stranger to you here at For the Gospel, Justin Peters.
Nazywam się Costi Hinn, a wywiad, którego za chwilę posłuchacie, przeprowadziłem z moim drogim przyjacielem, który nie jest nam obcy, Justinem Petersem.
We were together at the Ark Encounter in Kentucky, and I got the chance to sit down with Justin and ask him some tough questions about false teaching, why he spends so much time calling it out, and the importance of proclaiming the true gospel.
Braliśmy razem udział w spotkaniu w Kentucky. Miałem okazję usiąść z Justinem i zadać mu kilka trudnych pytań na temat fałszywego nauczania i dlaczego poświęca tyle czasu na jego omawianie oraz jak ważne jest głoszenie prawdziwej Ewangelii.
In addition, I asked Justin to provide us with wisdom of what to listen for when we're hoping to use discernment with preachers that we're hearing.
Ponadto poprosiłem Justina, aby przekazał nam wskazówki dotyczące tego, na co powinniśmy zwracać uwagę, gdy chcemy umiejętnie rozeznawać kaznodziejów, których słuchamy.
And so he's going to lay out some theological red flags for you and I to be looking for as well, so we can lead our homes and operate in our churches with sound doctrine.
Justin przedstawił nam kilka teologicznych sygnałów ostrzegawczych, na które powinniśmy zwracać uwagę, abyśmy mogli prowadzić nasze domy i działać w naszych kościołach w oparciu o zdrową doktrynę.
Let's jump right into my interview with Justin.
Przejdźmy od razu do mojego wywiadu z Justinem, który naprawdę Cię pobłogosławi.
This is really going to bless you.
Justin, zawsze dobrze jest Cię gościć.
Well, Justin, it's always good to have you on here For the Gospel.
Costi, to zaszczyt, bracie.
Costi, it is an honor, brother. We've done stuff together before, but I've never done for the gospel, so I'm excited.
Rozmawialiśmy już razem na różne tematy, ale jeszcze nigdy dla For the Gospel, więc jestem podekscytowany.
I know, we're glad to have you on video.
To prawda, cieszymy się, że mieliśmy Cię w innych programach.
I had you on the podcast and lots of wonderful feedback from that.
Zebraliśmy wiele wspaniałych opinii na ten temat.
And so now I wanted to sit down with you for a real candid conversation about why we call out false teachers.
Chciałem usiąść z Tobą do szczerej rozmowy na temat tego, dlaczego wskazujemy fałszywych nauczycieli.
One of the most debated and uncomfortable topics for people today, especially in American evangelicalism, is, why are you throwing stones at fellow brothers and believers?
A jednym z najbardziej dyskutowanych i niewygodnych tematów dla ludzi, zwłaszcza w amerykańskim ewangelikalizmie, jest to, dlaczego rzucasz kamieniami w braci wierzących?
And people will say how the body of Christ can be so cannibalistic and it eats its own and all these things.
Ludzie mówią, jak ciało Chrystusa może być tak kanibalistyczne i zjadać swoich i tym podobne rzeczy, a tobie nie jest obce obnażanie fałszywego nauczania i rozprawianie się z fałszywą doktryną.
And you're no stranger to calling out false teaching and dealing with false doctrine. One of the first things I just want to ask you is, why do you spend such energy, not only preaching the truth, which you do phenomenally, but calling out false teachers and highlighting heretical errors?
Jedną z pierwszych rzeczy, o których chciałbym cię zapytać, jest to, dlaczego poświęcasz tyle energii nie tylko na głoszenie prawdy, co robisz fenomenalnie, ale także na wywoływanie fałszywych nauczycieli i podkreślanie heretyckich błędów? Tak, Costi, robię to po prostu w posłuszeństwie Pismu Świętemu, ponieważ tak nam nakazano.
Yeah, Costi. Well, I do it simply in obedience to Scripture because we're commanded to do it.
Paweł napisał do Tytusa w rozdziale 1, wersecie 9: Trzymaj się prawowiernej nauki, jak też dawaj odpór tym, którzy jej się przeciwstawiają.
Paul wrote to Titus in Titus chapter 1, verse 9, he says, teach sound doctrine and refute those who contradict.
Więc to nie jest albo, albo, to jest jedno i drugie.
So it's not an either or, it's a both and.
Jako głosiciele Ewangelii musimy robić jedno i drugie.
As preachers of the gospel, we've got to do both. And 26 of the 27 books in the New Testament directly warn about false doctrine and or false teachers.
26 z 27 ksiąg Nowego Testamentu bezpośrednio ostrzega przed fałszywą doktryną i fałszywymi nauczycielami, a zdecydowana większość z nich wielokrotnie.
And the vast majority of those multiple times.
Yeah.
Jedynie list do Filemona nie ma nic do powiedzenia na ten temat, przynajmniej nie bezpośrednio.
Only the book of Philemon has nothing to say about it, at least not directly. So this is a command in Scripture.
Tak więc jest to polecenie w Piśmie Świętym.
It's not an option for us.
To nie jest opcja dla nas.
We must do it.
Musimy to robić.
Now, all of that having been said, I also strive to make Jude verses 2 and 3 there kind of my guiding principle in this aspect of my ministry.
Teraz po tym wszystkim, co powiedziałem, staram się również, aby wersety 3 i 4 z listu Judy były czymś w rodzaju mojej zasady przewodniej w tym aspekcie mojej służby.
Jude writes to his readers and he says, brothers, I wanted to write to you about our common salvation.
Juda pisze do swoich czytelników i mówi: umiłowani, podejmując usilne starania, aby pisać wam o wspólnym zbawieniu, innymi słowy, to, co chciałem zrobić z usilnym staraniem, to napisać do was o Ewangelii.
In other words, what I wanted to do, my heartbeat, was to write to you about the gospel. That's what I wanted to do.
To właśnie chciałem zrobić.
But then he says, but I felt it necessary to write to you to exhort you to earnestly contend for the faith once for all handed down to the Because certain men have crept in unnoticed.
Ale potem mówi, ale uznałem za konieczne napisać do was i zachęcić do walki o wiarę raz przekazaną świętym. Ponieważ wkradli się bowiem pewni ludzie.
So he said he felt he wanted to write about the gospel, but he felt it necessary to warn them about false teachers.
Powiedział więc, że chciał napisać o Ewangelii, ale czuł, że konieczne jest ostrzeżenie ich przed fałszywymi nauczycielami.
And so I really try to make that kind of my guiding principle in doing this part of my ministry, calling them out.
Dlatego naprawdę staram się, aby była to moja zasada przewodnia w wykonywaniu tej części mojej służby, czyli napominanie.
Yeah.
It's something we must do, but at the same time, it should grieve us that it's a task that's necessary in the first place.
Jest to coś, co musimy robić, ale jednocześnie powinno nas zasmucać, że jest to w ogóle konieczne.
Yep.
And I tell people I would love nothing more than to wake up tomorrow morning and see where Kenneth Copeland, Joyce Meyer, and Todd White, and fill in the blank, and your uncle, and all of them have repented.
I mówię ludziom, że nie chciałbym niczego bardziej niż obudzić się jutro rano i zobaczyć Kennetha Copelanda, Joyce Meyer, Todda White'a i wypełnij puste miejsce twojego wujka, zobaczyć ich pokutujących. Chciałbym tego i nie pragnę niczego bardziej niż to.
I would love that. Love nothing more than that. I wish my seminar, Clouds Without Water, was not necessary, but it is.
Chciałbym, aby moje seminarium Chmury bez wody nie było konieczne, ale jest i chcę powiedzieć, że robię to i wszyscy powinniśmy to robić, ponieważ tak nam nakazano i nie ma tu innej opcji.
And so all of that to say, I do it, and we should all do it because it's commanded us to do it.
Yeah.
It's not an option.
It's really helpful.
Co powiedziałbyś komuś, kto mówi, cóż, po prostu nie rozumiem, dlaczego upominasz fałszywych nauczycieli, takich jak ci ludzie?
What would you say to someone who says, well, I just don't understand why you would call out false teachers like these guys and say that they're not brothers or believers?
I mówisz, że nie są braćmi ani wierzącymi. Przecież to jest rzucanie kamieniami.
You know, what if they're, it's just stone throwing. What do you say to people who aren't really sure, or they say, you know, why are you upset about Joel Osteen, or what's wrong with, as long as they're saying Jesus' name, or as long as they're putting some aspect of the gospel, quote unquote, in front of people in God's love, what's it to you?
Co odpowiadasz ludziom, którzy mówią, dlaczego denerwujesz się na Joela Osteena? Co jest nie tak? Przecież tak długo, jak wypowiadają imię Jezusa lub tak długo, jak przedstawiają ludziom jakiś aspekt Ewangelii, miłości Boga, co ci to przeszkadza?
Yeah, well, lots of people use Jesus' name, right?
Cóż, wielu ludzi używa imienia Jezusa. Mam na myśli Mormonów, Świadków Jehowy, nawet muzułmanów.
I mean, Mormons do, Jehovah's Witnesses do, even Muslims do. So it's not you don't get a pass just because you use the name of Jesus and you throw in a Bible verse or two.
Więc to nie jest tak, że dostajesz przepustkę tylko dlatego, że używasz imienia Jezusa i wrzucasz werset biblijny lub dwa.
The important thing is, what Jesus are they preaching?
Ważne jest, jakiego Jezusa głoszą.
Lots of people preach Jesus, but which Jesus are you preaching?
Wielu ludzi głosi Jezusa, ale jakiego Jezusa głosisz?
You've got to preach the right Jesus.
Musisz głosić właściwego Jezusa.
There's a lot of different Jesuses out there, if you will.
Istnieje wiele różnych Jezusów, jeśli można tak powiedzieć.
The Jesus that wants you to have your best life now, the Jesus that wants you to have health and wealth, the Jesus that waters down the gospel and easy believism and, no repentance, all that kind of, so there's lots of different Jesuses out there.
Jezus, który chce, abyś miał teraz jak najlepsze życie. Jezus, który chce, abyś miał zdrowie i bogactwo. Jezus, który rozwadnia Ewangelię. Łatwa wiara, brak potrzeby pokuty. Jest tam wielu różnych Jezusów.
The life coach Jesus.
Jezus jako twój trener życia.
Yeah.
So which Jesus are you preaching?
Tak więc jakiego Jezusa głosisz?
And the people that I talk about in my seminar, all these false teachers, I call them false teachers because they're preaching a different Jesus than the Jesus of the Bible.
Ludzie, o których mówię w moim seminarium, nazywam fałszywymi nauczycielami, ponieważ głoszą innego Jezusa niż Jezus z Biblii.
They have a different gospel, and they preach blatant, blood-curdling heresies, blasphemies.
Mają inną Ewangelię i głoszą rażące, i mam tu na myśli mrożące krew w żyłach herezje, bluźnierstwa.
They put words in God's mouth that he emphatically did not say.
Wkładają w usta Boga słowa, których On stanowczo nie wypowiedział.
They offer false prophecies.
Wygłaszają fałszywe proroctwa.
They exploit the poor, the sick, the desperate, and the widows for personal financial gain to enrich themselves.
Wykorzystują biednych, chorych, zdesperowanych i wdowy dla osobistych korzyści finansowych, aby się wzbogacić.
They bring untold reproach upon the name of Christ, and they are leading millions,
Przynoszą niewypowiedzianą hańbę imieniu Chrystusa i prowadzą miliony ludzi prosto do piekła.
millions upon millions of people straight to hell. And they're doing it all in the name of Jesus.
I robią to wszystko w imieniu Jezusa.
So that's why I do what I do.
Dlatego właśnie robię to, co robię.
And I'm not looking for someone to agree with me on every little jot and tittle of my theology.
I nie szukam kogoś, kto zgodzi się ze mną w każdej kwestii mojej teologii.
There's a number of people that I have tremendous love and respect for that I differ with on some secondary or tertiary issues.
Jest wiele osób, które darzę ogromną miłością i szacunkiem, a z którymi różnię się w niektórych drugorzędnych lub trzeciorzędnych kwestiach.
Mm-hmm.
And I think John MacArthur and R.C.
Myślę, że przyjaźń między Johnem MacArthurem i R.C. Sproulem, który teraz jest w
Sproul, he's in heaven
Mm-hmm.
niebie, w pewnym sensie była dla nas wzorem tego, prawda?
now, their friendship kind of modeled that for us, right?
Yeah.
They had very different eschatologies, even different views of baptism, but they were compatriots in the gospel,
Mieli bardzo różne eschatologie, a nawet różne poglądy na chrzest, ale byli bratnimi duszami w Ewangelii.
Mm-hmm.
and they loved each other and affirmed each other as such.
Kochali się nawzajem i uznawali.
So, I'm not looking for unanimity on every little jot and tittle of every fine point of theology.
Nie szukam więc jednomyślności w każdym drobnym punkcie mojej teologii.
But when you start to preach a message that diminishes the glory of God, diminishes the deity of Christ, deifies man, and you're offering dozens, if not hundreds or even thousands of false prophecies.
Ale kiedy zaczynasz głosić przesłanie, które umniejsza chwałę Boga, umniejsza bóstwo Chrystusa, deifikuje człowieka i oferujesz dziesiątki, jeśli nie setki, a nawet tysiące fałszywych proroctw,
You're exploiting the poor and the sick for your own personal financial gain, and there's no repentance from that.
wykorzystujesz biednych i chorych dla własnego zysku finansowego i nie ma z tego pokuty, to w pewnym momencie trzeba nazwać rzeczy po imieniu.
Then, yeah, at some point you've got to call a spade a spade.
Yeah.
And that's why I say that these Word of Faith teachers, Mike Todd would be another one.
I dlatego mówię, że ci nauczyciele słowa wiary, Mike Todd byłby kolejnym z nich,
They're not converted, and that may sound judgmental on my part to say that they're not saved, and I don't affirm them as brothers, but I can't.
nie są nawróceni i może to zabrzmieć osądzająco z mojej strony, gdy mówię, że nie są zbawieni i nie uznaję ich za braci, ale nie mogę zrobić inaczej.
Yeah.
I can't affirm them as brothers.
Nie mogę ich uznać za braci.
Can I ask you about that?
Yeah.
I have two major questions now, kind of as we will keep the plane flying and then enter our descent.
Chciałbym o coś zapytać. Mam takie dwa główne pytania.
Number one, there seems to be a shift from some of the names you mentioned originally.
Pierwsze, wydaje się, że nastąpiła zmiana w stosunku do niektórych nazwisk, o których wspomniałeś wcześniej.
You've got my uncle, obviously Benny Hinn, who's, at his peak was like anywhere between 88 and maybe $100 million a year they're bringing in.
Masz oczywiście mojego wujka, Benny'ego Hinna, który na swoim szczycie był między 88 a może 100 milionami dolarów rocznie.
I mean, high life.
Mam na myśli jego bogate życie, kiedy pracowałem dla niego.
I worked for him, all that. But now sort of a decline and just sort of riding out his days wherever he is and, enjoying the beaches of Florida and just on cruise control.
Ale teraz widzimy coś w rodzaju spadku. Po prostu przeżywa on swoje dni, gdziekolwiek jest, ciesząc się plażami Florydy.
And you've got Kenneth Copeland and these guys that are getting older, Joyce Meyer.
I masz Kennetha Copelanda i tych ludzi, którzy się starzeją, Joyce Meyer i użyłbym tu słowo nieistotni.
And I would say the word irrelevant, not that they're not dangerous still, but irrelevant to a whole another generation of people that maybe are like my age and younger.
Nie, że nie są nadal niebezpieczni, ale stają się nieistotni dla zupełnie innego pokolenia ludzi, którzy być może są w moim wieku i młodsi.
Are we seeing a shift? And if we are, who are the new players that where Satan doesn't necessarily put a guy in a white suit to wave his jacket everywhere like a crazy person, or have, a Kenneth Copeland doing his thing?
Czy widzimy zmianę? A jeśli tak, to kim są nowi gracze, których szatan niekoniecznie umieszcza w białym garniturze, machających wszędzie swoją marynarką jak szaleni, czy też jak Kenneth Copeland, który robi swoje dziwne rzeczy?
But is there a shift now to where there's a new school group?
Czy jest teraz zmiana, która jest nową, wyszkoloną grupą i jeśli tak, to kim oni
Yeah.
And who are they?
są?
There is, Costi. So with some of the younger generation of false teachers, you would have guys like Todd White.
Tak jest, Costi. Niektórzy z młodszego pokolenia fałszywych nauczycieli, których mamy, to tacy ludzie jak Todd White,
You would have Mike Todd out in Tulsa, Oklahoma.
Mike Todd z Tulsy w Oklahomie, który osiągnął błyskawiczny wzrost popularności na platformie.
He has had a meteoric rise in
Huge.
Furtick platformed him.
Popularity.
T.D. Jakes has
To też Furtick, T.D.
Yes.
platformed him. He's off to the races.
Jakes, który
It's like a
Oh, yeah.
jest jak LeBron
LeBron James of the
Mm-hmm.
James świata Ewangelii dobrobytu.
prosperity gospel world now.
Absolutely. Absolutely. But he's a false teacher.
Tak, jest on fałszywym
Mm-hmm.
So you mentioned Steven Furtick.
nauczycielem.
He
Yep.
Wspomniałeś więc o Stevenie Furticku, który jest kolejnym, i oczywiście Carl Lentz, który zdyskwalifikował się moralnie, co jest częste w przypadku większości tych facetów,
is another one. And, of course, Carl Lentz is, well, he disqualified himself morally, which is true of most of these guys.
Michael Todd just hired him.
But Michael Todd just hired him,
ale Michael Todd właśnie go zatrudnił, więc
So he's in again.
so he's back in the saddle,
wrócił do gry.
Yeah.
which is typical for these
Yeah.
Co jest typowe dla tego typu teologicznego środowiska.
theological circles.
Oczywiście Joel Osteen, który nadal ma
Yeah, of course, Joel Osteen, he still has a massive following.
Mm-hmm.
ogromną rzeszę zwolenników, więc jest on czymś w rodzaju pomostu między starszym i młodszym pokoleniem.
So he's kind of like bridging the gap between the older and some of the younger guys. So, yeah, Mike Todd would be first and foremost, I would think, Steven Furtick, and anything with Bethel and Hillsong.
Ale tak, Mike Todd byłby przede wszystkim i myślę, że Steven Furtick. I cokolwiek związanego z Bethel i Hillsong.
Bill Johnson.
Yeah.
Bill Johnson is a bit of an older man.
Również Bill Johnson, który jest trochę starszym mężczyzną, myślę, że ma 60 lat, może blisko 70, ale nadal jest w Bethel i jak wiesz, ma bardzo silną pozycję wśród młodych ludzi.
I guess he's in his 60s somewhere, maybe close to 70. But he's still, Bethel, as you know, has a massively huge
Very strong with young people.
Bardzo młodych.
following and very young, very young. So even though he himself is older, the followers that Bethel has is it's a very young
Chociaż on sam jest starszy, wyznawcy Bethel są bardzo młodzi.
Have you found that
demographic.
Czy zauważyłeś, że zmienili trochę strategię w stosunku do tej, w której dorastaliśmy w naszych czasach lub w twoich czasach?
they've changed the strategy a little bit to where in like growing up and in our day or your day, you had the quintessential false teacher, right?
Wówczas miałeś kwintesencję fałszywego nauczyciela, tak jak mój wujek.
So like my uncle, they didn't share the stage with anyone. It was like their show.
Nie dzielił się on sceną z nikim. To był jego program.
Whereas now the Bill Johnsons have
Yeah.
Podczas gdy teraz Bill Johnson założył te szkoły, w których zamiast jednego Benny'ego Hinna, jednego Kennetha Copelanda są ich teraz
started these schools where instead of there being one Benny Hinn, one Kenneth Copeland, one TD, there's
Yeah.
tysiące. Wszędzie.
thousands of them now everywhere.
Right.
And it's sort of a millennial version.
I to jest rodzaj milenijnej wersji.
Millennials were very communal and so very social.
Milenialsi byli bardzo wspólnotowi, bardzo towarzyscy.
And so now you could have 1,000 Bill Johnsons.
Tak więc teraz możesz mieć tysiące Billów Johnsonów i żaden z nich nie jest znaną osobistością.
While not one of them makes, famous news, they are impacting tens of thousands, collectively millions around the world.
Mają jednak wpływ na dziesiątki tysięcy, miliony ludzi na całym świecie.
Have you seen that with these schools?
Widziałeś to w tych szkołach?
Absolutely.
Jak najbardziej.
And Bethel School of Supernatural Ministry would be Exhibit A
Bethel School of Supernatural Ministry jest tego
Mm.
in that.
przykładem.
They have, oh, I don't know how many thousands of students at any given time, but yeah, they're bringing in multiple thousands of young people from all around the world.
Mają nie wiem ile tysięcy studentów w danym momencie. Wprowadzają tysiące młodych ludzi z całego świata.
I mean, young people from all over the world are flying in and moving, at least for a few years, to Redding, California to be a part of BSSM, Bethel School of
Młodzi ludzie z całego świata przylatują, przenoszą się przynajmniej na kilka lat do Redding w Kalifornii, aby być częścią Bethel School Supernatural Ministry.
Yeah.
Supernatural Ministry. And so they're training them in all of the lingo and all the techniques and all to do what Bethel does.
Więc szkolą ich tam w całym żargonie i wszystkich technikach, aby robić to, co robi Bethel.
Of course, <laughs> this is a fake, they're fake signs and wonders.
Oczywiście, że to fałszywka, to fałszywe znaki i cuda.
They're not really doing, the claim is, come here, we'll teach you how to basically do the miracles that Jesus and the apostles did.
Mówią oni, przyjdź do nas, a nauczymy cię, jak robić cuda, który czynił Jezus i apostołowie.
They're not doing anything of the sort.
Nie robią nic takiego.
They're not really healing the sick.
Tak naprawdę nie leczą chorych i z pewnością nie wskrzeszają zmarłych.
They're certainly not raising the dead. No. And I take no joy in this, but Bill Johnson's own wife, Beni Johnson, died, last summer, I believe it was, of
I nie czerpię z tego radości, ale żona Billa Johnsona, Beni Johnson, zmarła latem zeszłego roku na raka.
Cancer.
Cancer. So they, you know, what they preach, that it's always God's will to be healed.
Głoszą, że zawsze wolą Boga jest być uzdrowionym. Musisz mieć wystarczająco dużo wiary, a jeśli nie zostaniesz uzdrowiony, Bill Johnson mówi, że to twoja wina i on tego uczy.
Just have enough faith. And if you're not getting healed, Bill Johnson says it's your fault. And he does teach that. So what they teach doesn't even work for them.
Więc to, czego uczą, nie działa nawet wobec nich.
And if what they teach doesn't work for them, then that ought to be a clue to them that there might be something wrong with what they're preaching.
A jeśli to, czego nauczają, nie działa wobec nich, to powinno to być dla nich wskazówką, że coś może być nie tak z tym, co głoszą.
And while I'm thinking about it, Costi, I heard John MacArthur say something in an interview I did with him, and I think it's a wonderful insight, but John MacArthur said of the charismatic movement that it is doubt looking for proof.
I kiedy tak o tym myślę, pamiętam, jak John MacArthur powiedział coś w wywiadzie, który z nim przeprowadziłem, i myślę, że jest to niesamowity wgląd. John MacArthur powiedział o ruchu charyzmatycznym, że jest to wątpliwość szukająca dowodu.
Doubt looking for
Doubt looking for
Wątpliwość
proof.
proof.
Yeah.
szukająca dowodu.
And what he means by that is that the dirty little secret of the charismatic movement is that the vast majority of them, not all, but the vast majority, are riddled with doubts about what they profess to believe.
Ma na myśli to, że brudnym sekretem ruchu charyzmatycznego jest to, że zdecydowana większość z nich, nie wszyscy, ale zdecydowana większość, jest pełna wątpliwości co do tego, co wyznają, że tak naprawdę nie wierzą lub nie są pewni.
They don't really believe it, or they're unsure, they have these doubts.
Mają wątpliwości.
And so in a way to allay these doubts and satiate these doubts, that's why they're constantly searching after the next thing, the next buzz, the next experience, the next dream and vision, the next miracle, sign and wonder.
A więc sposobem na rozwianie tych wątpliwości i zaspokojenie ich jest nieustanne szukanie następnej rzeczy, następnego szumu, następnego doświadczenia, następnego snu i wizji, następnego cudownego znaku i cudu.
That's why they're constantly searching out after these things, because they need to see something, they need to feel something to try to validate what they say they believe, but deep down they really don't.
Dlatego nieustannie szukają tych rzeczy, ponieważ muszą coś zobaczyć, muszą coś poczuć, aby spróbować potwierdzić to, w co mówią, że wierzą, ale w głębi duszy tak naprawdę nie wierzą.
And so it's tragic. It's an endless hamster wheel of people trying to get their validation from experiences, whereas biblical Christianity is you rest in the finished work of Christ on the cross and what he accomplished.
Jest to więc tragiczne, jest to niekończący się kołowrotek ludzi próbujących uzyskać potwierdzenie w swoich doświadczeniach, podczas gdy biblijne chrześcijaństwo polega na tym, że odpoczywasz w skończonym dziele Chrystusa na krzyżu i tym, czego On dokonał.
And it's not to say you and I both affirm that God can and does still perform miracles today, but we reject miracle workers today.
I nie chodzi o to, że ty i ja zaprzeczamy, że Bóg może i nadal czyni dzisiaj cuda, ale odrzucamy cudotwórców.
That, as tragic as it is and sad as it is, it's also motivating because that means there's tons of people who genuinely want to experience a quote unquote, we say a move of God or like revival, like some of this revival chaos we've seen.
Tak jest to tragiczne i smutne, ale jest to również motywujące, ponieważ oznacza to, że jest mnóstwo ludzi, którzy naprawdę chcą doświadczyć, powiedzielibyśmy, poruszenia Boga lub przebudzenia, podobnego do tego przebudzeniowego chaosu, który widzieliśmy.
People genuinely want to be made aware of God's truth.
Ludzie naprawdę chcą być świadomi Bożej prawdy, chcą widzieć, jak Bóg porusza się w mocy.
They want to see God move in power. They want to see people saved. They want to see their churches strengthened. And so with that desire, what a great time to be in ministry.
Chcą widzieć ludzi zbawionych, chcą widzieć swoje kościoły wzmocnione, a więc z tym pragnieniem, co za wspaniały czas, aby być w służbie, co za wspaniały czas, aby głosić prawdę i co za wspaniały czas, aby przynieść rozwiązanie wszystkich problemów, które istnieją.
What a great time to be preaching the truth. And what a great time to be bringing the solution to all the problems, which is, yeah, there is false doctrines, there is heresy, there is a lot of deception, but the truth always wins.
Owszem, istnieje fałszywa doktryna, istnieją herezje, jest wiele oszustw, ale prawda zawsze zwycięża.
Christ has victory. And you're ultimately, every day you wake up and you scooter around.
Chrystus ma zwycięstwo. Ostatecznie każdego dnia budzisz się i jeździsz na swoim skuterze i twoje porażenie mózgowe cię nie powstrzymuje.
Cerebral palsy has not stopped you. One of the busiest and most tenacious guys I know, faithfully taking God's truth wherever you go.
Jesteś jednym z najbardziej zapracowanych i wytrwałych ludzi, jakich znam. Wiernie niosąc prawdę Boga, gdziekolwiek jesteś.
Can we finish with this? I want to ask you a question and just take a few minutes.
Czy możemy zakończyć na tym?
What are some of, give me like 2, 3, or 4 common false doctrines?
Chcę zadać Ci pytanie i poświęcić kilka minut na to, jakie są niektóre z dwóch, trzech lub czterech powszechnych fałszywych doktryn.
You said these guys are preaching a false gospel, preaching a false Christ.
Powiedziałeś, że ci ludzie głoszą fałszywą Ewangelię, głoszą fałszywego Chrystusa.
What would be the quintessential things someone should be listening for right now who's watching or listening to this?
Co byłoby kwintesencją tego dla tych, którzy nas teraz słuchają lub oglądają?
Can you give us a little bit A clue on what the Word of Faith movement or prosperity gospel preachers are saying?
Czy możesz dać nam trochę wskazówek na temat tego, co mówi ruch Słowa Wiary lub kaznodzieje Ewangelii Dobrobytu?
Sure. Well, and in addition to the obvious, the health and wealth aspect of it, that it's always God's will to be healed, always God's will to be wealthy.
Oczywiście oprócz oczywistego aspektu zdrowia i bogactwa, że zawsze wolą Boga jest, abyśmy byli uzdrowieni, zawsze wolą Boga jest, abyśmy byli bogaci, oprócz tego, jakby w bardziej doktrynalnym duchu, posłuchaj tutaj o takich rzeczach jak dokonywanie pozytywnych wyznań, że mogę powoływać rzeczy do istnienia, że moje słowa mają twórczą moc same w sobie.
In addition to that, kind of in a more doctrinal vein here, listen for things like making positive confessions, that I can speak things into existence, that my words have creative power in and of themselves. That's one thing.
To jedna rzecz.
Anytime you hear a man that is in any way diminishing the glory of God, the glory of Christ, who Christ is, even in the kenosis stuff, the emptying of Christ, they teach that Jesus emptied himself of his deity and he performed his miracles.
Za każdym razem, gdy słyszysz człowieka, który w jakikolwiek sposób umniejsza chwałę Boga, chwałę Chrystusa, kim jest Chrystus? Nawet w sprawach kenozy, ogołocenia Chrystusa, nauczają, że Jezus ogołocił się ze swojej boskości
And Bill Johnson, this is a bread and butter
i dokonał swoich cudów, i to jest chleb powszedni nauczania Billa
Yeah.
teaching of his, that Jesus performed his miracles only as a
Johnsona, że Jezus dokonał swoich
As a man,
man in a right relationship with God, but
cudów tylko jako człowiek we właściwej relacji z Bogiem, ale
not as
not as God.
nie jako Bóg.
God.
Yeah, that's a telltale sign.
And the goal is that, so now you can do them too.
To znak rozpoznawczy, a ich
So you
So
celem
can do them
come to
jest to, abyś
too.
our school, pay tuition, we'll show you how to do it.
ty teraz też mógł to robić. Więc
Exactly.
Any other ones or any other danger signs?
możesz przyjść do ich szkoły, zapłacić czesne, a oni pokażą ci, jak to zrobić.
The spiritual death of Jesus, the belief that Jesus died, that when he died on the cross, the work of the atonement had not been completed.
Jakieś inne znaki ostrzegawcze? Duchowa śmierć Jezusa, wiara w to, że kiedy Jezus umarł na krzyżu, dzieło odkupienia nie zostało zakończone, że ono dopiero się rozpoczęło.
It had only begun. That then Jesus died. When he died, he went to hell, suffered, was tortured by demons, died a spiritual death, ceased to be God, and had to be reborn.
Że kiedy Jezus umarł, poszedł do piekła, cierpiał, był torturowany przez demony i umarł śmiercią duchową.
That Jesus actually had to get saved.
Przestał być Bogiem i musiał się odrodzić, że Jezus tak naprawdę musiał zostać zbawiony.
I've heard that. So Kenneth Copeland, one of the oldest ones in the book,
All the time.
Słyszałem to.
is that Jesus was born again.
Kenneth Copeland pisze o tym w jednej ze starszych książek,
He was born again.
So he had to be born again.
że Jezus narodził
Yep.
Okay.
się na nowo, że musiał narodzić się na nowo.
Yep. Bill Johnson has taught the same thing. Yep.
Bill Johnson nauczał tych samych rzeczy.
So, yeah, the born again Jesus, spiritual death of Jesus, the atonement took place in hell, not on the cross.
Więc tak, narodzony na nowo Jezus, duchowa śmierć Jezusa, odkupienie miało miejsce w piekle, a nie na krzyżu.
So that's one. And then all of the,
A potem inne, jak na przykład wydawanie dyrektyw.
make a decree. You can make a decree. You can decree things, which is a offshoot of a positive confession.
Możesz wydać dekret, możesz zadekretować rzeczy, które są pochodną pozytywnego wyznania.
And then people, when you hear preachers emphasizing
I kiedy słyszysz kaznodziejów podkreślających nie Pismo Święte, oni nie eksponują Pisma Świętego, zamiast tego eksponują swoje doświadczenia.
not Scripture, they don't exposit Scripture. Instead they exposit their experiences.
Za każdym razem, gdy słyszysz kaznodzieję, i nie obchodzi mnie, jaka jest jego teologia, za każdym razem, gdy słyszysz kaznodzieję spędzającego więcej czasu na opowiadaniu historii i doświadczeń, które miał, zamiast zagłębiać się w Słowo Boże, to jest to znak ostrzegawczy, że masz do czynienia z fałszywym nauczycielem i nie obchodzi mnie, jaka jest jego teologia.
Anytime you hear a preacher, and I don't care what his theology is, anytime you hear a preacher spending more time telling you stories and experiences that he's had instead of digging into the Word of God, that's a telltale sign that you're dealing with a false teacher. And again, I don't care what his theology is.
Yeah.
Mówi o najnowszym streamie, najnowszej wizji, może, że był w niebie.
But talking about the latest dream, the latest vision I got, maybe I've been to
Bóg powiedział mi to, Bóg
God told
heaven, all that.
powiedział mi tamto.
me this, God told me that.
God told me this, God told me that.
To jest wielka czerwona flaga.
Yeah, that's a big red flag.
Jesteśmy bardzo wdzięczni za Ciebie, bracie, doceniamy Twoją posługę
So thankful for you, brother. Appreciate your
Love you, brother.
i cieszymy się, że mogłeś tu z nami rozmawiać.
ministry and glad that you would sit down with me.
Dziękuję, Costi.
Thank you, Costi. Love you, bud.